Cześć mordeczki, z tej strony Kaluch, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowiutkiej grze na moim kanale, dokładnie tak, witam was bardzo serdecznie w Portal Knights, nowiutkiej grze, tak jak mówię, po raz drugi to powiedziałem, e, którą znalazłem kilka dni temu i powiem wam, że mnie totalnie zauroczyła i stwierdziłem, że muszę wam ją pokazać i mam nadzieję, że wam również się spodoba i zrobimy z tego super serię zaraz obok G T A Prawdziwe Życie. Myślę, że nie ma co tutaj przedłużać, zaczynamy i będę wam mniej więcej tłumaczył, o co chodzi. Gierka do bólu przypomina Minecrafta, naprawdę, zaraz wejdziemy do gry i zobaczycie. A będzie seria również z Minecrafta na kanale, ale myślę, że ta ma coś takiego w sobie, bo tutaj zobaczcie, możemy sobie wybrać charaktera, wybieramy sobie oczywiście faceta i możemy wybrać klasę, czy chcemy być wojownikiem, rangerem, czyli takim łucznikiem, czy magiem. My myślę, że zostaniemy takim typowym tankiem w tej grze. I teraz od razu prośba do was, piszcie w komentarzach nazwę dla naszego ludzika, bo jest ona konieczna. Ta nazwa, która zwycięży i twórca tej nazwy dostanie ode mnie klucz do gry Portal Knights, tak więc również konkursik mamy w tym odcinku. Klikamy sobie next, teraz sobie musimy skustomizować naszą, naszą postać, ale to będzie fajne. Zróbmy sobie jakieś, nawet pewnie kolor skóry można wybrać, to znaczy można, no bo już sprawdzałem w sumie, tak więc Kaluch, nie zgrywaj tutaj idioty, bo grałem chwilę wcześniej i dlatego ta gra mnie naprawdę <laughs> zauroczyła, o Boże, jaka fajna, śmieszna fryzurka. O kurczę, patrzcie, no teraz nie, no to, to jest postrach, postrach teraz, to naprawdę nie. Ale myślę, że taki wąs, milordowy wąs tutaj siądzie najbardziej, weźmiemy sobie, nie wiem, kolor może, może biały to nie, tutaj jakieś takie bardzo wymyślne te kolory są, weźmy sobie na razie czarny, kolor skóry, uszy, uszy będziemy mieli przebite jakieś, odstające takie, nie, może wiecie, może z jakimś kolczykiem, albo z jakimiś kośćmi, o, że, że jesteśmy takimi groźnymi, wiecie, warriorami, tak więc to będą nasze uszy. Kolor skóry myślę, że weźmiemy sobie taki, o, taki, taki, taki yy, przypominający do bólu Gustawa z G T A. E, spoko, bierzemy sobie taki. Co my mamy tutaj? Możemy sobie oczy wybrać, no proszę, patrzcie jak tu groźnie wygląda, ale nasza postać ma być taka słodziutka, nie przekręcaj się tu, ziomeczku. Patrzcie tutaj w moją, w moją stronę, <laughs> ojejku, słodkie, ale ja bym chciał takie wielkie, cudowne oczka, o, oczka, dawać mi takie oczka, no te, te pierwsze są w sumie super. Kolor tych oczu, myślę, że zielone, bardzo mi się zielone oczy podobają, tak więc zielony kolor jak najbardziej będzie tutaj ok. Usta, no za, za dużo nie widzimy, tak więc wybierzmy sobie jakieś losowe, ponieważ wąs, piękny, dorodny wąs nam zastawia. Teraz głos. Cii.
Ten jest męski, bierzemy ten. Charakter name będziemy się nazywać Kaluch, ale tak jak w G T A Online na przykład, nazywam się kaliabg, a moja postać nazywa się Gustaw, tak więc to nam nie robi żadnego znaczenia. Kaluch level zero Warrior Play, bierzemy sobie play, to ten świat muszę usunąć, bo to jest świat, w którym, e, na którym właśnie testowałem to wszystko i rozpoczynamy. O co chodzi tutaj w tej gierce, moi drodzy? Otóż tutaj macie historyjkę, która opowiada nam o tym, że dawniej ten świat był piękny, była harmonia, był pokój na całym świecie. Jednak coś stało się niedobrego później i wszyscy, i świat jest teraz podzielony, kojarzycie na pewno Minecraft Sky, Skyblock, tak? Świat jest podzielony na takie malutkie wysepki i żeby przemieszczać się między tymi wysepkami, musimy budować i tworzyć portale. Dlatego gra nazywa się Portal Knights. Tutaj jest również napisane, że świat czeka na herosów, którzy złączą ten świat na nowo i myślę, że dając łapkę w górę i jeśli będziecie oczywiście chcieli tę serię i pisząc komentarz, to na pewno myślę, że uda nam się scalić ten świat i będzie wszystko, wróci do harmonii. A tymczasem witamy na Peaceful Hills, czyli pokojowych wzgórzach. Witam serdecznie. Troszeczkę lagów mamy na początek, ponieważ świat nam się renderuje. Okej, mordki, jesteśmy, mamy taki wstępny samouczek, jak możecie zobaczyć w lewym górnym rogu. Tutaj w ogóle jaki nam się świetny świat zrespił. Cicho, mój komputerze, mój komputer znowu dzisiaj wariuje. Będziemy to wszystko, jaka tam dziura jest, eksplorować. Oczywiście możemy tutaj wydobywać surowce, tak jak w Minecrafcie. I możemy, zobaczcie, co jest najśmieszniejsze, kopać surowce, dokładnie tak. I możemy je oczywiście stawiać. Tak więc no normalnie Minecraft, nic innego jak Minecraft, zobaczcie, da się budować normalnie domki i tak dalej. Jak ja już sobie piękny domek wybudowałem, to wy sobie nawet tego nie wyobrażacie. I ogólnie mamy też tutaj przeciwników. Komputer, zamknij się. Zmieniając sobie kamerkę e, scrollem, możemy sobie teraz z pierwszej osoby się bić. Zobaczcie, to są nasi przeciwnicy na tym świecie. Tak, to są takie slimy. Te slimy na razie mają pierwszy level, więc na lajcie możemy je sklepać. Zobaczcie w ogóle, można walczyć na, w, o, w takiej kamerce, a można również właśnie w trzecioosobowej. Myślę, że w trzecioosobowej jest troszeczkę łatwiej. Tak więc gin, szmaciarzu. Zabrał mi pół serduszka już, no proszę. Dobra, e, tak. I dostaliśmy jakiś kawałek właśnie do portala, który potem będziemy tworzyć, bo tutaj jest właśnie ten portal, którymi to będziemy się komunikować z innymi częściami świata. Dokładnie tak, ale na razie no jesteśmy e, takimi, wiecie, no jesteśmy początkującymi, to nie mamy za dużo rzeczy, nie mamy surowców, tutaj możemy również ścinać drzewa i tak dalej, ale zróbmy sobie e, ten pierwszy samouczek, który jest tutaj w rogu. Muszę kliknąć B, żeby otworzyć sobie, otworzyć sobie ekwipunek i przesunąć do właśnie tutaj na ten pasek, e, no zwykłą potkę, którą pijemy właśnie naciskając klawisz cztery, ale mamy dużo życia na razie, więc nie będziemy. E, zobaczcie, że miecz e, ma taki zielony pasek i to jest właśnie zużycie miecza, tak więc tutaj również itemy nam się zużywają. Świat wygląda cudownie, zapada noc, są różne moby w nocy, tak więc musimy uważać. Mamy zabić teraz trzech wrogów, tak więc zróbmy to szybko, zabijmy te slimy tutaj brzydkie, które nam tutaj grasują po tym świecie. Bęk!
Leżysz, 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 mordko. Leżysz, super. O, wypadła nam jakaś potka. Ło, woda, tak. A wiem, że z wody da się kraftować e, właśnie potiony na, na życie, tak więc no tylko musimy mieć oczywiście surowce. E, poszukajmy szybko jeszcze jakiegoś slajma. W ogóle zobaczcie, no gierka wygląda cudownie, jest naprawdę bardzo kolorowa i super e, może się nią nagrywać. I pamiętajcie, że jeśli chcecie serię z tej gierki, koniecznie łapeczka w górę musi być pod tym filmikiem przybita. A my musimy znaleźć jeszcze szybko jakoś jednego e, przeciwnika. Tutaj grzyba sobie, wezmę sobie grzyba, tak, bo z grzybów również możemy e, potem alchemią się zajmować, tak więc no na pewno nam się przyda. Co to za latający smok? Ja takiego pierwszy raz widzę, tak więc ja myślę, że slajma poszukam po prostu, bo gdy, gdy będę się zadawał w bójkę z takim, z takim czymś, to, to nie wiem, czy wyjdę z tego zwycięsko. O, tu mamy troszeczkę mocniejszego chyba slajma. Orange slime, o kurczę, miecz, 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 dawaj miecz. I oczywiście możemy robić takie uniki, no, oni na razie są bezradni po prostu. Możesz to, gościu, możesz mi po prostu, no nic mi nie możesz zrobić tak naprawdę. Okej, wykonaliśmy też drugie zadanie, czyli zebranie dwóch portalowych fragmentów. I mamy jeszcze wykonać trzy, aha, craft dwa blue stones. Musimy teraz skraftować szybko dwa kawałki, żeby się oczywiście móc przemieścić. I znaleźć, co musimy zrobić? Aha, wstawić w ten, yy, w ekwipunek. Dobra, tak więc weźmy sobie na crafting. Tutaj mamy pięknie crafting, zobaczcie. I te kawałki portalu możemy sobie skraftować. Tak więc craftujemy je w tym momencie, ponieważ mieliśmy dwa odłamki, zrobiliśmy dwa bloki w tym momencie. I tak, mamy je w ekwipunku, mamy je w ekwipunku, halo? Halo? Tak, mamy jeden kamyk. Aha, ale my możemy chyba jeszcze jeden zrobić. A nie, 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 no widzicie, i teraz już zaczynają się schodki, ponieważ żeby wykonać tego questa, musimy mieć tam najprawdopodobniej cztery te kawałki, żeby się gdzieś przemieścić. Tak więc no, zaczyna się już fajna zabawa, ponieważ już gierka yy, nam podpowiada, że teraz musimy zacząć expić i eksplorować. Zwiedźmy jeszcze ten budynek. Old Farmhouse. Pojawiły się tu jakieś questy, podchodząc właśnie tutaj. Mamy naprawić stary workbench. To jest stary workbench, zresztą no nie wygląda zbyt przyzwoicie, jak możecie zobaczyć, jest taki troszeczkę no zrujnowany, można powiedzieć. I musimy też sobie coś, jakąś kurtkę tutaj yy, właśnie skraftować, ale zanim to zrobimy, sprawdźmy, co my potrzebujemy, żeby naprawić to. Potrzebujemy cztery drewna, dobra, no czyli po prostu idziemy teraz, jak w każdym minecraftowym let's playu, na drzewo. Tak, ścinać drewno, ale <laughs> to nie jest Minecraft oczywiście, żartuję, ale no tradycji musi stać się zadość, tak więc mamy już sześć, szybko to schodzi, fajnie właśnie, przyjemnie, że, że szybko możemy zdobyć surowce i przez to szybko możemy Się rozwijać. O, tak, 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 tak to ujmę. Upgrade, tak więc upgrade'ujemy. Wow, jaki fajny odgłos. Wow, i mamy piękny workbench. I co my musimy tutaj zrobić? Mieliśmy zrobić sobie jakąś coat. Chyba to, square. Aha, ale potrzebujemy bawełnę. A ja wiem, jak już stworzyć bawełnę, ponieważ troszeczkę sobie grałem wcześniej, tak więc yy, bawełnę musimy znaleźć, po prostu krzak bawełny, tak więc nic innego nam nie pozostaje, jak wejść do ogródka. Nie sądziłem, że tu rosły, zawsze szukałem gdzieś ich yy, w innych miejscach, no ale dobra. Yy, Koton, tak, już zebraliśmy bawełnę, tak więc te misje tutaj naprawdę są prościutkie na początku, oczywiście później, jak będziemy walczyć z jakimiś potworami na innych, wiecie, na innych planetach, yy, częściach oczywiście, takich skyblockach planet, to, to będą już naprawdę schodki, tak więc no to jest taka nasza planeta matka w tym momencie, skyblock matka, gdzie po prostu naj, naj, chyba sobie zrobimy tutaj domek, po prostu najwyżej zreperujemy ten, co tutaj jest, albo postawimy nowy, oczywiście, jeśli będziecie chcieli serię, mam nadzieję, że Że, że taką chęć wyrazicie. Aha, ale my nie potrzebujemy, po-, potrzebujemy cloth, tak, cotton cloth. I teraz pytanie, jak się to robi. Tego już, kurczę, nie wiem. Nie wiem, szczerze mówiąc, ale zaraz się dowiem. Okej, mamy. Super. Mamy jedno, mamy drugie. Zebraliśmy na tyle bawełny, że teraz myślę spokojnie możemy zrobić. Nie możemy zrobić, why? Aha, bo teraz zebraliśmy, dobra. Craft. I mamy coś, i mamy coś. Okej, przejmujemy to. Equip, czyli musimy to teraz ubrać, super, ale no do tego momentu już nie doszedłem, szczerze mówiąc, ponieważ nie zajmowałem się questami, tak więc questy to jest rzecz dla mnie bardzo nowiutka, aczkolwiek co, co czemu ja tego nie mam? West Ghost, okej, jak fajnie to wygląda na, na, naszym, na naszej postaci, która jeszcze nie ma imienia, na takim bezimiennym ludziku. E, ciemni się powoli, tak więc e, już niedługo będziemy zbliżać się do końca odcinka i jeszcze może zrobimy sobie jakiś quest. Ale inne questy... Aha, tutaj coś mamy, okej. Musimy zebrać pięć y, bloków drewna, żeby odbudować tę farmę, tak więc no... Myślę, że tym już zajmiemy się w kolejnym odcinku. My się jeszcze przejdziemy i poeksplorujemy, co my tutaj mamy, co wy na to. Ponieważ no, wyspa jest naprawdę ogromna. Tutaj mamy kopalnię, tak? Tutaj będziemy... O, już mamy misję, żeby skraftować sobie kilof i pewnie iść kopać, ale tym zajmiemy się już w kolejnym odcinku, tak, bo to jest odcinek pilotażowy i tutaj chciałbym wam tylko pokazać i chciałbym y, zobaczyć feedback, jaki będzie i czy chcecie w ogóle tę grę na kanale. Mam nadzieję, że jednak ona wam się, wam przypadnie do gustu i po prostu będziemy robić z niej serię, bo dla mnie jest naprawdę cudowna i zakochałem się w niej bezgranicznie. To to jakaś treningówka nam, tutaj mam jakąś treningówkę, tu będziemy ćwiczyć, ale nie chcę go rozwalić na razie.
I oczywiście mamy levele, mamy skille naszej postaci, będziemy to wszystko ulepszać i już będę wiedział, jak, jak oczywiście napiszecie w komentarzach, jak nazwać moją postać i właśnie będziemy ulepszać tego, nie wiem, Mietka, czy jak, jak go tam nazwiecie, oczywiście to jest wszystko zależne od was. Co my mamy tutaj? O, tego nie widziałem, szczerze mówiąc. O kurde. Może tu wejdźmy. Sprawdźmy, co tu jest. To jest jakiś dungeon, kurczę. Jakiś coś, coś bardzo podobne do takich minecraftowych dungeonów, jak się grało na modach, co to? Wow, rozwaliłem drzwi. Wziąłem sobie drzwi, okej. Yy, dobra, próbuję się z nim bić. A! Kurde, ej, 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 ej. Żeby on mnie nie zabił tylko, dobra, ale świetnie, świetne robię uniki, patrzcie. O. Unik. I strzał, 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 unik. Strzał, unik. Pięknie. I teraz ostatni strzał. Rozwaliliśmy go. No proszę, proszę. Mamy kości i kawałek do portalu, tak więc świetnie. Już, aha, mamy całą bryłę, ale świetnie, to jeszcze trzy bryły i możemy się przenieść z tego, z tego kawałka skyblocka do jakiegoś innego. Tak więc no naprawdę cudownie. A tutaj co mamy? O kurczę, potkę, bawełnę i trzy portalowe kawałki. Czy ja to widzę? Tak, aha, dobra, mamy jeden blok i trzy kawałki, czyli będziemy musieli to skraftować. Okej, tutaj nie wyjdziemy, trzeba się podsadzić. Dirtem. Świetnie, zawsze dirt pomocny. Dobra, mordki, myślę, że tutaj zakończymy odcinek. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeśli seria, chcecie serię oczywiście z tej gry, bo to jest taki pilotaż i mam nadzieję, że ją polubicie i będzie dużo łapek w górę i tak dalej. Piszcie w komentarzu imię, to będziecie mogli wygrać właśnie klucz do tej gry, tak więc ja wam serdecznie dziękuję, oczywiście imię dla naszej postaci. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się mordki, do następnego odcinka, pa pa!